Na tym filmiku pokażę, jak zrobić taką ozdobną sprężynkę na szydełku, która bardzo fajnie tworzy dekoracje do różnych, na przykład dziecięcych czapek, ozdobnych, różnych dekoracji może być przy różnych dodatkach. Ja na przykład wykorzystałam do ozdobienia torebki szydełkowej. A więc już pokazuję. Robimy około 20 oczek łańcuszka, żeby zrobić taką króciutką sprężynkę. Oczywiście im dłuższy początkowy łańcuszek, tym ta sprężynka będzie większa. Robimy około 20 oczek łańcuszka. Robimy pętelkę i około 20 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oczywiście im grubsza włóczka, tak jak w tym przypadku, to sprężynka będzie dłuższa. Tutaj wykorzystałam cieńszą włóczkę, dlatego sprężynka jest mniejsza. I teraz będziemy robić sprężynkę. Odliczamy 4 oczka w lewo. Raz, dwa, trzy, cztery. Zaznaczamy sobie palcem, wkładamy szydełko w naszą pętelkę, robimy narzut, przytrzymujemy sobie, wbijamy szydełko w zaznaczoną czwarte oczko łańcuszka i w tym oczku robimy słupek. Jest słupek. Jeszcze robimy w tym samym oczku dwa słupki, żeby razem były 3. Narzut, w tym samym oczku jeszcze dwa słupki. Z początku troszkę będzie niewygodnie.
Narzut i w tym samym oczku robimy słupek. Robimy narzut. W następnym oczku znów 3 słupki. W tym samym oczku 3 słupki. I tak do samego końca przerabiamy każde oczko tego łańcuszka. W każdym oczku łańcuszka należy zrobić 3 słupki. I robimy tak do samego końca. Proszę zobaczyć, że już zaczyna nam się tworzyć sprężynka. Nasza robótka skręca już się sama, automatycznie. Robi się taka właśnie sprężynka. I tak do samego końca. 3 słupki w każdym oczku łańcuszka. Proszę zobaczyć, mamy już ostatnie oczko łańcuszka, w którym należy zrobić 3 słupki. Nasza sprężynka układa się sama pięknie i robimy w ostatnim oczku 3 słupki, jak w każdym poprzednim. Tak skończyliśmy naszą sprężynkę, którą należy jeszcze troszkę ręcznie ułożyć ładnie. Proszę zobaczyć. I teraz taką sprężynkę możemy przyszyć do dowolnej rzeczy, którą sobie tylko wymyślimy. Będzie nam potrzebna do tego igła dziewiarska z grubym oczkiem. Oczywiście nożyczki. Odcinamy gdzieś taką ilość nitki. Wyciągamy pętelkę, żeby nam się nie spruła nasza sprężynka. Należy pamiętać również o schowaniu tej początkowego kawałka nitki. Wrobić ją należy w naszą dotychczasową robótkę w taki sposób, żeby nie wychodziła. Po kilka razy można przeciągnąć i delikatnie uciąć. Już tak, proszę zobaczyć, tego już nie będzie widać. I nadziewamy igłę dziewiarską na tą włóczkę i przyszywamy do czego tylko chcemy. Dziękuję.